Spędziłem w tym samochodzie 6 dób. Jeździłem nim, jadłem w nim, pracowałem w nim, spałem w nim. Moje ogólne wrażenie jest bardzo pozytywne. W sumie przejechałem 1880 km po drogach i bezdrożach Maroka. Ani razu ten wóz mnie nie zawiódł, choć czasami bywało trudno. Jest to Dacia Duster Diesel 1,5 DCI o pojemności silnika 1461 cm3. Został on zarejestrowany w Maroko jako nówka w maju roku 22 i do tej pory przejechał niecałe 24 tysiące kilometrów. Można więc powiedzieć, że jest to świeżynka. Nie jest to dobry wybór dla ludzi, którzy lubią bardzo dynamiczne samochody. Wydaje się, że pojemność silnika 1,5 litra przy masie samochodu blisko 1400, no z kierowcą bagażem 1,5 tony to jest troszkę zbyt mało, dlatego też jest on taki mułowaty trochę na trasie wtedy, kiedy się przyspiesza. Mnie to natomiast w ogóle nie przeszkadzało. Ta pojemność silnika daje moc 110 koni mechanicznych i naprawdę w Maroku nie potrzeba więcej. Jeżeli się jeździ na takich drogach lokalnych, to tam średnia prędkość na przestrzeni bardzo wielu kilometrów nigdy nie przekroczy 50 km na godzinę. Jeżeli chodzi o autostrady, to w wielu miejscach można jechać do 120 km na godzinę, jednakże tam jest bardzo mały ruch, więc nie ma takiej potrzeby, by gwałtownie hamować lub też by gwałtownie wyprzedzać. Jest to pewnego rodzaju niedogodność, natomiast ten samochód oferuje szereg innych zalet. Jest nieco twardy w zawieszeniu. Nie jest bardzo twardy, nie jest tak twardy jak Countryman, ale jest nieco bardziej twardy niż inne przeciętne samochody, a to jest oczywiście ogromna zaleta, dlatego że na trasach przy nieco większej prędkości, właśnie ponad 100 km na godzinę, taki samochód trzyma się lepiej drogi. Nie ma takiego wrażenia pływania samochodu na boki, jak również przy bocznym wietrze praktycznie jest niewrażliwy na te podmuchy. Tak samo gdy wyprzedzają nas duże samochody, tiry, to wtedy też ten podmuch wiatru tego rozpędzonego samochodu praktycznie nie oddziaływuje na komfort i bezpieczeństwo kierowcy i pasażerów oczywiście. Mimo tego nieco twardszego zawieszenia samochód jest bardzo komfortowy również na wybojach. Sprawdziłem to, przejeżdżając przez góry Atlas. W bardzo wielu miejscach droga się kończyła a mimo to nie miałem żadnego dyskomfortu związanego właśnie z ewentualnym brakiem amortyzacji. Samochód jest nieco wyższy, dzięki czemu kierowca siedzi wyżej, a więc i lepiej widzi. Jak również kabina jest bardzo przestrzenna i ma się takie wrażenie, że zarówno przed nami, jak i za nami, po bokach nas jest spora masa tego samochodu, dzięki czemu podnosi się komfort jazdy, ponieważ wiemy, że jesteśmy chronieni przez masę, która jest dookoła nas. Ten samochód ma szereg zalet, jeżeli chodzi o jazdę w trudnym terenie, ale też ma on zalety, jeżeli chodzi o jazdę miejską. Jego skrzynia biegów jest niezwykle elastyczna, dlatego też łatwo jest nim jeździć w mieście. Właściwie jeżeli mamy ustawioną trójkę, to wtedy możemy dysponować bardzo szerokim zakresem prędkości. Nie musimy cały czas tą wajchą machać. Taka elastyczna skrzynia biegów to też jest ogromna zaleta, jeżeli chodzi o jazdę terenową, dlatego że właśnie w trudnym terenie samochód nie gaśnie. Mi się to nie zdarzyło ani razu. Mimo niezwykle trudnej drogi przez Atlas, przejechałem nią 150 km w bardzo trudnych warunkach i ani razu samochód mi nie zgasł. Na samym początku do tego samochodu podszedłem jak do jeża, z bardzo dużą nieufnością. To prawdopodobnie dlatego, że niezbyt dobrze mi się kojarzy nazwa Dacia. Pewnie nie ma żadnego powodu. Niemniej wydawało mi się, że to jest po prostu konieczność taniego wyboru samochodu. Natomiast, co jest ważne, bardzo szybko zdobył on moje zaufanie. Właściwie już po przejechaniu kilkudziesięciu kilometrów czułem, że to był naprawdę bardzo dobry wybór. Niewielkie zastrzeżenie może budzić głośność pracy silnika. Nie jest tutaj w środku głośno, ale jest to diesel i musimy pamiętać o tym, że jednak silnik diesla brzmi inaczej niż silnik benzynowy. Jest to rzeczywiście być może nieco głośniej, z tym, że mi to w ogóle nie przeszkadzało. Przeciwnie, wiedziałem, że jadę. Ta być może nieadekwatna pojemność silnika do masy samochodu nie przeszkadza wcale wtedy, kiedy podjeżdżamy pod stromiznę albo z nich zjeżdżamy. Jest to prawdopodobnie dzięki przełożeniom w skrzyni biegów. W każdym razie ani razu nie miałem takiego wrażenia, że samochód nie da rady podjechać pod jakąś stromiznę. Podobnie wtedy, kiedy zjeżdżałem ze stromych wzniesień, wtedy jadąc na niższym biegu kontrolowałem bez problemu prędkość. Wspomniałem wcześniej o elastyczności skrzyni biegów i to też jest bardzo ważny element, jeżeli chodzi o jazdę w terenie, dlatego że nie mamy żadnego problemu z tym, żeby zmieniać przełożenie o 2, a nawet o 3 w górę lub w dół. Ze względu na to poczucie bezpieczeństwa wtedy, kiedy się tym samochodem jedzie, jak również ze względu na przestronność wnętrza, wydaje mi się, że to jest bardzo dobry samochód rodzinny. Z przodu rodzice, a z tyłu dzieci. I to samo powoduje, że będziemy się w nim bardzo dobrze czuli w podróży. Ja nie miałem żadnego problemu z tym, żeby spędzić w tym samochodzie 6 nocy. Za każdym razem budziłem się wyspany. Nie było takiego problemu, żebym nie mógł wyprostować nóg, nie budziłem się z bólem karku i to jest ogromna zaleta samochodu. Ja rozumiem, że niewiele osób sypia w samochodzie, no ale może się tak przecież zdarzyć. Jeżeli będzie taka konieczność, to naprawdę bez problemu tutaj spędzimy noc. Fakt, że jest to Dacia, to jest ogromna zaleta właśnie w Maroko. Tutaj traktuje się tę markę Dacia niemalże jako narodową markę marokańską. Jeździ tych samochodów bardzo dużo i dlatego też w razie awarii, no mnie się to nie zdarzyło, ale w razie awarii nie ma problemu z naprawieniem tego samochodu. Dodatkową zaletą jest to, że to jest Duster, dlatego że tutaj Duster uchodzi za taki nieco wyższy model, więc też budzi respekt. I być może właśnie dlatego tak gładko przechodziłem przez te wszystkie kontrole policyjne. Wydaje się, że samochód jest nieco toporny, przy czym ja lubię właśnie takie samochody. Samochód nie jest ode mnie mądrzejszy, nie gada do mnie kodem, którego nie rozumiem. Tu wszystko jest naprawdę bardzo intuicyjne. Przez tę toporność rozumiem jeszcze i inne rzeczy, na przykład fakt, że tylko przednie szyby są opuszczane elektrycznie, a te tylne już na korbkę. Podobnie lusterka ustawiamy w sposób mechaniczny, a hamulec jest taki dźwigniowy, po prostu zaciągamy do góry dźwignię i w ten sposób włączamy hamulec ręczny. Ogromną zaletą samochodu jest fakt, że ta kabina jest bardzo prześwietlona. Przez ten termin prześwietlona kabina rozumiem, że jest tutaj po prostu dużo okienek i mają one dość dużą powierzchnię, dzięki czemu jest jaśniej. No, w ten sposób jest nam raźniej w samochodzie, ale dodatkowo napływa do nas więcej informacji. Być może właśnie dlatego ten tak zwany kąt martwy w Dacia Duster jest bardzo mały. Przez to określenie kąt martwy rozumiem tę przestrzeń, w której nie widzimy nadjeżdżającego z tyłu samochodu, czy to z lewej, czy z prawej strony. To ma ogromne znaczenie dla komfortu jazdy i bezpieczeństwa jazdy po marokańskich miastach. Pamiętajmy, że tutaj się jeździ inaczej, bliżej i bardziej dynamicznie. Ruch jest bardzo intensywny, dlatego tak ważne jest to, żebyśmy wszystko widzieli wokół samochodu. Samochód się bardzo dobrze, bardzo łatwo prowadzi, co wcale nie jest oczywiste, dlatego że te większe samochody, samochody o większej masie wymagają jednak większej aktywności ze strony kierowcy, a tutaj tego w ogóle nie było czuć. Samochód się trzyma drogi. Nawet podczas jednego z live'ów zrobiłem rzecz być może niezbyt rozsądną, niemniej puściłem kierownicę i pokazałem, że trzymam kciuki u obydwu dłoni. To trwało dłuższą chwilę, a samochód cały czas trzymał się jezdni. Podobnie jeżeli chodzi o zakręty. Bardzo łatwo wchodzi w zakręt i też z niego wychodzi. Nie jest ani nadsterowny, ani podsterowny, czyli nie wyjeżdża nam z zakrętu przy większej prędkości, ani też do niego nie wpada i to powoduje bardzo duże poczucie bezpieczeństwa. Pamiętajmy, że Duster jest nieco wyższy niż większość samochodów wokół nas, dzięki czemu światła są położone wyżej i świecą one pod lepszym kątem. Widzimy dalej, widzimy szerzej, widzimy więcej.
Rozumiem też, że kwestia opon to jest sprawa wyboru, sprawa decyzji kierowcy. Niemniej ten model ma opony fabryczne i nie mogę mieć tutaj absolutnie żadnych zastrzeżeń. Przekonałem się, że są bardzo dobre. Wtedy, kiedy w górach Atlas w nocy wjechałem na taki stromy podjazd, gdzie ta droga pokryta była bardzo grubą warstwą pyłu. Oczywiście samochód zaczął się po tym wszystkim ślizgać i uciekać mi na boki, ale niemniej trzymał się cały czas drogi. Czy jest coś, co chciałbym albo co mógłbym w tym samochodzie skrytykować? Na początku wydawało mi się, że jest parę drobiazgów, ale szybko się do nich przyzwyczaiłem. Natomiast uważam, że sposób otwierania wlewu paliwa to jest zwyczajnie niedoróbka. Kiedy się ciągnie za te cięgno, ono nie daje żadnego dźwięku. Tak się wydaje, że się ciągnie w próżnię. I właśnie być może z tego powodu do tej pory nie wiem, jak tę klapkę otworzyć. Po prostu próbuję na kilka różnych sposobów i wreszcie mi się to udaje, ale to jest nieco frustrujące. Jest jeszcze i jedna przypadłość, która szczególnie przeszkadza w Maroku. Tylko nie wiem, czy to jest kwestia modelu samochodu, czy tego konkretnie egzemplarza. Mianowicie wtedy, kiedy naciska się w pewien określony sposób zarówno pedał gazu, hamulca, jak i sprzęgła, to wtedy wydają one taki dziwny dźwięk, który może przypominać trąbienie z oddali. I na początku byłem przekonany, że wszyscy wkoło na mnie trąbią. Dopiero po jakimś czasie zorientowałem się, że to właśnie pedały wydają taki dziwny dźwięk. To mogłoby być poprawione. Ogólne wrażenie jest bardzo pozytywne, tym bardziej, że podszedłem z ogromną nieufnością do tego samochodu. Wydawało mi się, że po prostu mam zło konieczne, natomiast rzeczywistość bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Tutaj muszę powiedzieć, że ja nie mam wykształcenia technicznego, samochodowego. Jeżeli chodzi właśnie o takie nowinki techniczne, to jestem zupełnym laikiem. Też nie gustuję właśnie w różnego rodzaju gadżetach samochodowych, natomiast jestem praktykiem. Prawo jazdy zdobyłem w roku 1980, jak ten czas strasznie szybko leci. I od tamtego czasu przejechałem grubo ponad 1 000 000 kilometrów. 1 000 000 kilometrów to miałem w 2005 roku i od tamtego czasu przestałem już liczyć. Pracowałem przez bardzo wiele lat w korporacjach i to właśnie tam nakręciłem tak wiele kilometrów, ale też wtedy zmieniałem samochody jak rękawiczki, więc mam dość duże doświadczenie, jeżeli chodzi o użytkowanie różnych modeli i też pokonywałem bardzo długie trasy, także trasy niebezpieczne. Byłem na przykład samochodem na Lofotach, tam i z powrotem. Podróżowałem też w innych częściach Półwyspu Skandynawskiego. Dość powiedzieć, że pokonałem trasę wokół Półwyspu Skandynawskiego z Finlandii poprzez Szwecję, Norwegię aż do Polski. Byłem też samochodem, małym Fiatem W Turcji, w Istambule, ale też jeździłem po innych krajach tak zwanego demoludu. Byłem też w Jugosławii, więc doświadczenie mam dość duże, jeżeli chodzi o użytkowanie samochodu w sensie oceny jego bezpieczeństwa i oceny komfortu jazdy, i ta Dacia Duster plasuje się bardzo wysoko. Też tu muszę przypomnieć, że jeździłem Toyotą Land Cruiser, miałem po prostu taki samochód i uważam, że jest to absolutnie najlepszy samochód terenowy, ale właśnie też dzięki tym doświadczeniom zdobytym podczas jazdy Land Cruiserem mogę ocenić lepiej ten samochód. Uważam, że jeżeli weźmiemy czynnik ceny, to Duster plasuje się naprawdę bardzo wysoko. Za całkowicie przyzwoitą sumę pieniędzy mamy naprawdę fajne auto. Wydaje się też, że te samochody marki Dacia są dość popularne w Polsce i jak to na pewno wiem w Maroko. Dzięki temu, tak przypuszczam, jest łatwo dostępny serwis i też ceny powinny być przystępne. Pamiętam, że przeglądy w Toyocie Land Cruiser były bardzo drogie. Tak sądzę, warto jest to oczywiście sprawdzić, że jednak ceny przeglądów Daci będą znacznie niższe. W trakcie tej podróży wydałem 1700 dirhamów na paliwo, za co kupiłem 115 litrów. Pozwoliło mi to przejechać 1880 km. Łatwo więc policzyć, że ta Dacia Duster w tym konkretnym przypadku spaliła 6,1, może 6,2 litra na 100 km. Uważam, że to jest bardzo dobry wynik, zwłaszcza jeśli wezmę pod uwagę fakt, że przejechałem góry Atlas w poprzek. Pamiętajmy też, że ta zachodnia część Maroka jest także wyżynna, więc to spalanie 6,1, 6,2 to jest spalanie w terenie pagórkowatym, a nawet górskim. Gdybym miał teraz to wszystko podsumować i ocenić ten samochód w skali 10-stopniowej, to przyznałbym mu 8,5 punkta. Cały punkt zabieram za mułowatość, za ten brak dynamiki jazdy, no i pół punkta muszę zabrać za ten nieszczęsny wlew paliwa.